Ja uważam, że my na II wojnie światowej zyskaliśmy to terytorium, ono było lepiej zurbanizowane. Pamiętajmy też, że Niemcy są głównym płatnikiem netto do Unii Europejskiej.
Dla dużej części Polaków dzisiaj jest zwykły dzień, ale dla każdego warszawiaka nie jest to normalny piątek. Domyślam się, że każdy z oglądających wie, iż dzisiaj jest rocznica Powstania Warszawskiego, czyli jednego z najbardziej wymownych przykładów tego, do czego zdolni są ludzie kochający swój kraj. Jesteście na kanale Kto Wygrał, a dzisiaj pochylimy się nad tematem powstania i przeanalizujemy, czy politycy, którzy wykorzystują tę datę, robią to dlatego, że są patriotami, czy może ich jedynym celem jest podreperowanie swoich słupków poparcia. Zanim zaczniemy, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Zrobione? Jeśli tak, to wielkie dzięki. A teraz przejdźmy do tematu. Temat powstania jest bardzo delikatny. Nawet dzisiaj wzbudza on wiele kontrowersji, a historycy wciąż debatują, czy w ogóle było ono potrzebne i czy przyniosło jakieś pozytywne skutki dla naszego narodu. Oczywiście nie umniejszam pracy historyków, którzy często poświęcali całe swoje życie na analizę raportów i pamiętników z tamtych wydarzeń. Nie zamierzam wchodzić w szczegóły, czy ten zryw w ogóle powinien wybuchnąć, bo nie o to mi chodzi. Nieważne, co kto uważa. Nie da się zaprzeczyć, że każda osoba biorąca udział w powstaniu jest naszym bohaterem narodowym, a pamięć o wszystkich poległych nigdy nie powinna zginąć, lecz być pielęgnowana. Osoby te są najlepszym przykładem tego, czym tak właściwie jest patriotyzm. Wiele z tych osób szło walczyć za nasz kraj, mimo że wiedziało, że nie wyjdzie z tego żywo. Wiedziały one, że nie walczą za siebie, ale za przyszłe pokolenia i za ich wolność. Rozumiem krytykę dowództwa i osób odpowiedzialnych za wybuch tego powstania, ale nigdy nie powinniśmy oceniać osób, które po prostu walczyły i nie miały żadnego wpływu na to, czy to powstanie wybuchnie. Nigdy nie powinniśmy też zapominać o poświęceniu i ofiarności zwykłych Polaków, którzy angażowali się w pomoc powstańcom. Zresztą na wszystkie słowa krytyki mówiące o tym, że było to niepotrzebne, najlepszą odpowiedzią są słowa Bogusława Lindy, który doskonale podsumował to, co warszawiacy musieli czuć w tamtym okresie.
Niekoniecznie. Ja myślę, że to było dużo prostsze. Tak jak słyszymy od ludzi, którzy przeżyli Powstanie Warszawskie i mówią, że byśmy tak wkurzyli na tych Niemców przez tyle lat, że nas rozrywali po kątach, że byśmy i tak poszli nawet, żeby zginąć, żeby mieć choćby 5 minut tego, żeby człowiek był kurwa wolny. I myślę, że to samo było w Powstaniu Styczniowym. Jak miała być następna bramka, mieli jechać na Sybir, to mówię, pierdolę to pójdę do lasu, no, powalczę.
To jest prostsze. Reszta to jest ideologia dorobiona przez polityków. To jest dużo prostsze. Chcieć przez chwilę pożyć, chcieć mieć szansę na chwilę normalności. Okej. O to warto się bić.
Niestety politycy nie do końca rozumieją, że temat ten powinien być świętością i nie powinni wykorzystywać go do celów politycznych, bo co roku jest on nagminnie używany, a osoby z prawej i lewej strony politycznego spektrum próbują lansować się na bohaterstwie powstańców. Chyba nikogo nie zdziwię, jeśli powiem, że politykom, którzy próbują kreować się na patriotów, wykorzystując temat Powstania Warszawskiego, często towarzyszy obłuda i cynizm. Doskonałym tego przykładem jest Donald Tusk, który na rocznicę powstania nagrał wzruszający film, który aż ociekał patriotyzmem i wdzięcznością za to, co zrobili dla nas powstańcy.
Pamiętaj, nie wolno ci zwątpić w wolność, co przyjdzie, choćbyś padł. To słowa poety powstańca, ważne także dziś, 77 lat po powstaniu. A więc kiedy zatrzymamy się na dźwięk syren, pamiętajmy, że powstańcy ginęli po to, abyśmy mogli co roku, kiedy tylko syreny cichną, wracać do normalnego, bezpiecznego życia wolnych ludzi. Nasza wolność nadaje szczególny sens ich ofierze i dlatego nie możemy w nią zwątpić. Jesteśmy im to winni. Chwała bohaterom.
Sami przyznajcie, że można się nawet wzruszyć, szczególnie że dla efektu dodatkowo podłożono w tle tę smutną muzykę. Niestety, mimo iż akurat w ten dzień Tusk odwołuje się do patriotycznych wartości, to gdy spojrzymy na jego zachowanie i jego partię w szerszym kontekście, szybko okazuje się, że jest to tylko poza, która ma na celu ugranie dla siebie trochę poparcia na patriotyzmie, który wcale nie jest główną składową tego, w jaki sposób Tusk rządzi partią i jakimi ludźmi się otacza. Zresztą nie musimy daleko szukać. Dobrym dowodem na to, że nie stawiają oni dobra naszego kraju na pierwszym miejscu, jest to, co ostatnio działo się na granicy. Fakt, że pozwalali, aby Niemcy przesyłali do nas imigrantów, jest chyba najlepszym dowodem na to, że dobro Polaków wcale nie jest u nich na pierwszym miejscu. Wielokrotnie udowodnili to również poprzez wprowadzanie w życie unijnych projektów, które bardziej opłacały się Francji czy Niemcom niż Polakom. Jeśli ktoś powołuje się na patriotyzm, to powinien udowadniać, że to Polska jest dla niego na pierwszym miejscu, a Donald Tusk już wielokrotnie udowodnił, że wcale tak nie jest. Dodatkowym dowodem na to, że ta postawa jest tylko nic nie wartą pozą, jest to, jakimi ludźmi się otacza. Wydawałoby się, że w polskim rządzie nie ma miejsca dla osób, które wprost zakłamują polską historię, ale niestety rzeczywistość wygląda nieco inaczej. Obecnie naszym ministrem edukacji narodowej w rządzie Tuska jest pani Barbara Nowacka, która kilka lat temu zasłynęła z tych słów.
Na terenie okupowanym przez Niemcy polscy naziści zbudowali obozy Które
Chyba każdy polski patriota zgodzi się z tym, że osoba, która publicznie powiedziała coś takiego, nie powinna piastować tak ważnego stanowiska. Tym bardziej, że jeśli dokładnie przyjrzycie się temu nagraniu, to zauważycie, iż czytała z kartki. Pani Nowacka nie jest jedyną osobą, która wprost promowała wartości niepatriotyczne. Innym politykiem, mocno powiązanym ze środowiskiem Donalda Tuska, któremu zdarzyło się powiedzieć coś, co wprost zakłamuje historię, jest Radosław Sikorski. Będąc na wywiadzie w kanale Zero, stwierdził, że Polska tak naprawdę zyskała na II wojnie światowej.
Możemy mówić o prawdziwych stosunkach, dobrych stosunkach z sąsiadem, jeśli sąsiad nie rozliczył się z nami za to, co zrobił.
Wie pan, ja uważam, że my na II wojnie światowej no, zyskaliśmy to terytorium, ono było lepiej zurbanizowane. Pamiętajmy też, że Niemcy są głównym płatnikiem netto do Unii Europejskiej, więc duża część pieniędzy, których dostaliśmy,
Panie ministrze, to bardzo źle zabrzmiało, co pan przed chwilą powiedział i to będą wycinać w internecie, ale to zabrzmiało tak, jakbyśmy zyskali na II wojnie światowej.
mogą sobie wycinać, taka jest prawda. Ja zawsze... Tak, zyskaliśmy 20% przedwojennego terytorium Niemiec.
Jest to chyba jeden z najbardziej rażących przypadków tego, w jaki sposób nasze władze próbują zakłamywać naszą historię. Słowa, że Polska zyskała na II wojnie światowej, są policzkiem wymierzonym wszystkim osobom, które straciły życie podczas tego konfliktu. Znasz inne przykłady, kiedy politycy próbowali cynicznie promować się na wartościach patriotycznych albo swoimi opiniami zakłamywali naszą historię? Jeśli tak, to podziel się nimi w komentarzach. Byliście na kanale Kto Wygrał. Dziękuję, że wytrwaliście do końca tego filmu. Jeśli się wam podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Dzięki za dziś. Do następnego. Siema.